Witajcie kochani, w piątek 3 stycznia, następny dzień, w którym spotykamy się z Bogiem o 5 rano. Nie wiem, czy właśnie o 5 rano oglądasz ten film, to jest w sumie bez znaczenia. Ważne jest, że pragniesz przybliżyć się do Niego, chcesz takiego nawyku, w którym mógłbyś codziennie być z Nim, żeby słyszeć Jego słowo, żeby oddawać Mu cześć modlitwami, uwielbieniem. To jest po prostu mega sprawa. Słuchajcie, dzisiaj coś dla osób, które się martwią, które się boją. Mamy obietnicę w Piśmie Świętym i to nie jedną, która wskazuje na to, że nie musimy tak żyć, że nie musimy żyć tak jak poganie, którzy nie mają Boga. Możemy żyć będąc odprężonymi, radosnymi, w spokoju serca, dlatego że mamy Boga, który potrafi wszystko. I w Psalmie 112 czytamy takie słowa. Dobrze się wiedzie mężowi, który lituje się i pożycza, postępuje w swych sprawach uczciwie. Na pewno się nie zachwieje, sprawiedliwy będzie w wiecznej pamięci. I teraz uwaga, nie będzie się lękał niepomyślnej nowiny. Mocne jego serce zaufało Panu. Serce jego stateczne lękać się nie będzie, aż z góry spojrzy na swych przeciwników. Kochani, mamy tutaj obietnicę bardzo konkretną, że nasze serce, jeżeli jest w Bogu, jeżeli polegamy na tym, jaki Bóg jest, a nie na tym, co się dzieje wokół nas, to nasze serce może być stateczne, może się nie lękać, może wytrzymać niejedną złą nowinę, złą wiadomość, którą usłyszymy w ciągu dnia w naszym życiu, dlatego że nasze zaufanie jest budowane nie na tym, co może zrobić nam człowiek, nie na tym, co może się wydarzyć w naszym życiu, ale na Bożej dobroci i na Bożej obecności. I Boża dobroć, uwaga, nie polega na tym, że Bóg zawsze będzie robił to, co my chcemy w naszym życiu, ale Jego dobroć polega na tym, że On po prostu jest dobry i jest obecny i jest takim ramieniem, na którym możemy się oprzeć. Jest przyjacielem, z którym możemy przejść każdą ciemną dolinę. Bóg nigdy nie obiecywał nam, że nasze życie będzie usłane różami i wszystko będzie się układało, ale mamy obietnicę Bożej obecności. Bóg nie zostawia nas samymi, nie zostawił nas sierotami, przysłał swojego Ducha Świętego i nasze serce może być stateczne, ponieważ zaufało Panu. Jesteśmy stateczni i nieporuszeni nie dlatego, że wszystko wokół układa się jak po masełku, ale dlatego, że wiemy, komu zaufaliśmy. I nawet jeżeli przyjdą trudne momenty, nawet jeżeli przyjdą próby i ciężkie doświadczenia, to wiemy, że nie jesteśmy w tym sami. Wiemy, że u naszego boku jest Jezus, który nam błogosławi, który niesie nasze ciężary, że nie musimy chodzić z nimi sami. Bardzo mi się podoba w tych wersetach to słowo stateczne serce. Stateczne jego serce zaufało Panu. Stateczne serce, czy takie nieporuszone serce. Takie nie zatwardziałe, ale stabilne.
Takie, którym nie można po prostu majtnąć o ścianę, nie można go odkształcić, nie można go zmienić. Tylko to jest takie serce dobrze uformowane, z dobrym balastem, z dobrym zabezpieczeniem, z dobrym fundamentem. Serce, które zaufało Panu. Ufność w Bogu jest naszą siłą, jest tym miejscem, z którego możemy czerpać siły na każdy dzień. Jeżeli opieramy się na tym, co się wydarzy w naszym życiu, to cały czas będziemy mieli huśtawki, cały czas będzie raz dobrze, raz źle, raz dobrze, raz źle i nasze życie będzie wyglądało jak jakaś sinusoida. A tymczasem, kiedy jesteśmy z Bogiem, to wykres naszego życia jest taki, cały czas w górę. Cały czas w górę, nie ma wzlotów i upadków. Może są jakieś malutkie wahnięcia, ale idziemy cały czas w górę, ponieważ z dnia na dzień, tak jak w każdej dobrej relacji, upewniamy się, że Bóg nas nie opuścił, więc nie opuści w przyszłości i ufamy Mu coraz bardziej i coraz bardziej. Słuchajcie, słowa, które są napisane w Piśmie Świętym, są słowami, na których naprawdę możemy polegać. To nie są bajki, to nie są jakieś wymyślone przez ludzi teorie, tylko to jest słowo od Boga, które jest naszą wskazówką, które jest pewnym takim światełkiem, jak latarnia, która wskazuje nam kierunek, więc możemy się na tym oprzeć i możemy zaufać, że rzeczywiście tak będzie. W tych wersetach jest również wskazane to, że człowiek, który pożycza, który się lituje, który postępuje sprawiedliwie we wszystkich swoich drogach, to taka osoba ma stabilne serce. Czyli ta stabilność nie polega jedynie na tym, że wiem, że jest Bóg, ale również żyję tak, jakby Bóg był. Czyli wszystkie moje sprawy ustawiam sprawiedliwie, uczciwie, szlachetnie, ponieważ wiem, że Bóg istnieje i jest sędzią i wszystko widzi, więc nie mogę żyć byle jak. I dlatego moje serce też jest stabilne. Drogi Boże, chcemy teraz modlić się o Twoją obecność w naszym życiu. Ja wiem, że Ty cały czas jesteś obecny, ale my tego często nie czujemy, nie rozumiemy, nie przyjmujemy do swojego życia i chcielibyśmy uwierzyć w to bardziej. Chcielibyśmy tak żyć, jak wierzymy. Chcielibyśmy, żeby wszystkie nasze ścieżki były proste i uczciwe. Zapraszamy Ciebie, Duchu Święty, żebyś przyszedł, żebyś objawiał nam te sfery naszego życia, które nie funkcjonują dobrze, gdzie powinniśmy wyznać swój grzech, gdzie powinniśmy naprawić to, co żeśmy zepsuli, być może relacje, które wymagają naprawy, uzdrowienia. Chcielibyśmy pójść dalej niż do tej pory. Chcielibyśmy dać się Tobie namówić na to, żeby żyć sprawiedliwie. Oddajemy Tobie te sfery naszego życia, które wymagają naprawy, które chcielibyśmy, żebyś wziął w swoje ręce. Chcemy mieć czyste serca i chcemy mieć stabilne serca. Chcemy mieć serca, które Tobie ufają w każdej sytuacji, ponieważ Ty jesteś dobry i święty i Ty jesteś godzien tego, żeby Tobie ufać.
Ty masz wszelkie cechy i wszystko, co zrobiłeś do tej pory, które utwierdzają nas tym, że jesteś Bogiem sprawiedliwym i dobrym. Dlatego uwielbiamy Ciebie, wywyższamy Ciebie, zapraszamy Ciebie jeszcze w większej mierze, żebyś był w naszym życiu. Dziękujemy Ci, że jesteś, że Ty nigdy nas nie opuszczasz i w każdej sytuacji najbardziej problemowej Ty zawsze z nami będziesz. Tobie niech będzie chwała. Modlimy się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, niech dzisiaj wasze serca będą stabilne, niech ufają Panu, bez względu na to, co się dzisiaj wydarzy. On jest, dba o ciebie, jest blisko, dał wszelkie obietnice i błogosławieństwa, żebyś mógł być dzisiaj silny. Widzimy się jutro, w sobotę, 4 stycznia. Odpoczywaj, miej dobry czas. Do zobaczenia. Pa, pa.